Aleksiej Nawalny nie żyje. Rosyjski więzień polityczny zmarł w kolonii karnej. Miał 47 lat.
Alexei Navalny, Russia's leading opposition figure, has died at age 47.
Just this morning, Russian state media is reporting Alexei Navalny, the jailed opposition leader and main Vladimir Putin critic, has died.
Alexei Navalny was one of the most important opposition figures in Russia and probably the greatest critic of Vladimir Putin.
Артем Александрович, вы тоже там скидываете все зоны.
Opposition leader Alexei Navalny is now dead.
Wszystkie polskie media trąbią obecnie o Aleksieju Nawalnym w kontekście tego, jakim był bohaterem, wielkim człowiekiem i oczywiście, że to Putin doprowadził do jego odejścia z tego świata. W sercu rosyjskiej polityki, gdzie walka o władzę splata się z aspiracjami narodowymi, życie i śmierć Aleksieja Nawalnego rzucają cień na międzynarodową arenę. Dla jednych bohater, dla innych zagrożenie. Dlaczego jednak nikt nie mówi o tym, że Nawalny pozostaje postacią kontrowersyjną, szczególnie z perspektywy Polski? To, co za chwilę usłyszycie, nie będzie opinią popularną w naszych zachodnich standardach, dlatego spodziewam się poważnego spadku zasięgu tego filmu. Zatem już teraz proszę Was o to, żebyście zostawili reakcję w postaci łapki w górę, komentarza oraz oczywiście proszę o udostępnienie tego filmu, co powinno nakarmić algorytmy i dać mu pewien boost, którego tak ważny społecznie temat potrzebuje. Dziękuję Ci, drogi widzu, za zaangażowanie i zaczynamy. Aleksiej Nawalny, rosyjski opozycjonista, znany z walki z korupcją i krytyki Kremla, zmarł w rosyjskim więzieniu. Jego działalność budziła podziw, ale też kontrowersje. Nawalny, opisując Rosję jako państwo złodziei i oszustów, stał się symbolem oporu przeciwko autorytaryzmowi Putina. Ale czy był demokratą w zachodnim rozumieniu tego słowa? Nawalny, skazany na kolejne 19 lat więzienia w 2023 roku, sam porównał swój wyrok do stalinowskiego uwięzienia, podkreślając, że ma on na celu zastraszenie społeczeństwa i uniemożliwienie krytyki Putina i jego wojny na Ukrainie. Nawoływał do solidarności z więźniami politycznymi, podkreślając walkę z pozbawionym sumienia złem, czym ma być władza państwowa Federacji Rosyjskiej. Jego biografia pokazuje, że Nawalny stał się znany w Rosji i na świecie około 2010 roku, kiedy zaczął publikować serię filmów o korupcji w kręgach władzy. Jego hasło Partia Żulików i Złodziei przylgnęło do partii Jedna Rosja, a w 2013 roku w wyborach na mera Moskwy uzyskał znaczący wynik, domagając się drugiej tury i oceniając, że wybory zostały sfałszowane, którą to narrację od razu podchwyciły nasze media i politycy, od razu uznając tę opinię za fakt. Polskie media i politycy często przedstawiali Nawalnego jako demokratyczną nadzieję Rosji, jednak jego poglądy na Wielką Rosję i nacjonalistyczne inklinacje budziły obawy. Nawalny nie krył swojego rosyjskiego nacjonalizmu, co dla Polski, z jej historycznymi urazami i obawami o suwerenność, mogłoby oznaczać nowe wyzwania, które raczej nie byłyby dla nas przyjemne.
W końcu czy nie lepszy jest wróg, którego znamy i wiemy, czego możemy się spodziewać i przeciwko niemu mamy sojuszników w krajach Zachodu, niż polityk, który u tych sojuszników cieszyłby się poparciem. Gdyby Nawalny objął władzę, Polska mogłaby stanąć przed dylematem. Z jednej strony upadek Putina mógłby oznaczać osłabienie autorytarnego sąsiada. Z drugiej, nacjonalistyczne tendencje Nawalnego mogłyby prowadzić do polityki jeszcze bardziej ekspansywnej. Polskie interesy, szczególnie w kontekście bezpieczeństwa energetycznego i politycznej stabilności w regionie, mogłyby zostać zagrożone. Kluczowym elementem tej układanki jest relacja Rosji z Niemcami, a w szczególności handel gazem. Polska w przypadku objęcia władzy przez Nawalnego powinna obawiać się, że tak zwana demokratyzacja Rosji pod rządami kogoś takiego jak Nawalny mogłaby ułatwić Niemcom argumentację za dalszymi inwestycjami w rosyjski gaz, kosztem bezpieczeństwa energetycznego Polski i Europy Środkowo-Wschodniej. Jeśli jednak interes Polski nie jest dla obecnie rządzącej klasy politycznej oraz mediów tak istotny, to może interes naszych wschodnich sąsiadów, Ukraińców? Otóż przeszłość Nawalnego związana jest z rosyjskim nacjonalizmem, a niejednoznaczne wypowiedzi dotyczące suwerenności Ukrainy wywołały burzę wśród Ukraińców. Zwłaszcza było to zauważalne przy premierze filmu na jego cześć. Komentarze na temat Krymu, w których odmawiał jego bezwarunkowego zwrotu Ukrainie oraz promowanie tradycyjnych rosyjskich nacjonalistycznych stereotypów, doprowadziły do wściekłości znacznej części Ukraińców. Choć Nawalny potępił interwencję Putina na Ukrainie, to zrobił to tylko z obowiązku opozycjonisty, który z zasady musi być przeciwny rządowi. Twierdził, że nie chodziło o promowanie rosyjskiego imperium, lecz o utrzymanie władzy przez Putina i jego otoczenie. Podkreślił, że sukces Ukrainy jest dla nich zagrożeniem i że dla nich krytycznie ważne jest, aby Ukraina stała się państwem nieudanym. Choć Nawalny potępił interwencję Putina na Ukrainie, to zrobił to tylko z obowiązku opozycjonisty, który z zasady musi być przeciwny rządowi. Twierdził, że nie chodziło o promowanie rosyjskiego imperium, lecz o utrzymanie władzy przez Putina i jego otoczenie. Podkreślił, że sukces Ukrainy jest dla nich zagrożeniem i że dla nich krytycznie ważne jest, aby Ukraina stała się państwem nieudanym. Nawalny wyraził niejednokrotnie skomplikowane i często sprzeczne opinie na temat przynależności Krymu i Donbasu, sugerując konieczność przeprowadzenia nowego, uczciwego referendum w Krymie pod nadzorem międzynarodowym, nie zaś bezwarunkowy zwrot Ukraińcom tych terenów, czego domagają się państwa zachodnie. Mimo potępienia nielegalnej aneksji Krymu przez Rosję, unikał zobowiązań do jego bezwarunkowego zwrotu Ukrainie, co wskazuje na jego próbę utrzymania szerokiej koalicji swoich zwolenników, którzy tego właśnie oczekiwali. Nawalny, mimo krytyki reżimu Putina głównie w kwestiach wewnętrznych, nie dał jednoznacznych wskazówek, że znacząco zmieniłby rosyjską politykę wobec Ukrainy, szczególnie w odniesieniu do Krymu. Jego podejście do agendy Rosja-Ukraina pozostaje niejasne, co rodzi wątpliwości, czy mógłby złagodzić napięcia między oboma krajami i czy zależałoby mu na zakończeniu trwającej tam wojny.
Oczywiście już w więzieniu po spędzeniu tam kilku lat, mimo wcześniejszych nacjonalistycznych poglądów, wyraził się przeciwko rosyjskiemu imperializmowi, twierdząc, że Rosja nie potrzebuje nowych terytoriów i że imperializm jest najbardziej szkodliwą drogą dla kraju. Ta ewolucja Nawalnego miała zostać odebrana jako potencjalny przełom w świadomości rosyjskich liberałów odnośnie zbrodni kolonializmu rosyjskiego, choć chyba nieco spóźniona. Nie mogę oprzeć się wrażeniu, że polska debata na temat Nawalnego oscyluje między ignorancją a manipulacją. Czy polscy politycy i media naprawdę rozumieją, kim był Nawalny i co reprezentował? Czy też świadomie przedstawiają go w sposób, który służy ich interesom, ignorując potencjalne zagrożenia dla Polski? Śmierć Nawalnego pozostawia więcej pytań niż odpowiedzi. Dla Polski, jak i dla wielu krajów wschodniej flanki NATO, ważne jest, aby patrzeć na Rosję z perspektywy szerzej niż tylko bieżącej polityki. Historia uczy, że zmiany w Moskwie zawsze niosą ze sobą nieprzewidywalne konsekwencje. Nawalny, mimo swoich demokratycznych aspiracji, mógł nie być wyjątkiem. W takim kontekście Polska musi zachować czujność, analizować globalne przemiany i przygotowywać się na różne scenariusze rozwoju wydarzeń na wschodzie. Dlatego ja nie będę płakać po Nawalnym. A ty?
Ваша честь, я жду, я вам отправлю номер своего лицевого счета, чтобы вы с вашей огромной зарплаты федерального судьи <laughs> подогревали мой лицевой счет, потому что деньги у меня заканчиваются, а благодаря вашим решениям <laughs> они закончатся еще быстрее. Так что присылайте. Артем Александрович, вы тоже там скидываете все зоны.
До свидания, Алексей Анатольевич.
Глеб, счастливо.